Chciałam podziękować jeszcze Izabeli Maciuszek, która też przyjechała, bo, ponieważ pochodzi z Legnicy, ale dzisiaj przy, przyjechała do nas z Warszawy, więc pokonała kawał drogi, żeby tu być z nami. Yy, nie wiem, gdzie ta Iza, proszę bardzo. <laughs> Yy, wspólne początki yy, i przyszłość też chyba się yy, rodzi w różnych barwach kolorowych. <laughs> Dziękuję Ci bardzo.
Ja też bardzo Ci, Mariola, dziękuję. Nie wiem, czy Mariola mówiła, ale my już no, to dwadzieścia lat chyba tak razem, jak się znamy i pierwsze początki, no dwadzieścia pięć, no bo to, no, i pierwsze początki tutaj właśnie w Legnicy. Tak.
Dziękuję bardzo Ci. Yy, I przyszłość też chyba się yy, rodzi w różnych barwach kolorowych. <laughs> Dziękuję Ci bardzo.
Ja też bardzo Ci, Mariola, dziękuję. Nie wiem, czy Mariola mówiła, ale my już no, to dwadzieścia lat chyba tak razem, jak się znamy i pierwsze początki, no dwadzieścia pięć, no bo to, no, i pierwsze początki tutaj właśnie w Legnicy. Tak.
Dziękuję bardzo Ci. Dobrze, i jeszcze naprawdę ostatnie dwie osoby.